Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a to będzie kolejny film z Bleach Soul Resonance i to będzie takie po prostu małe omówienie aktualizacji. Być może kogoś zachęci postać, która właśnie zawitała do gry. Być może nie gracie, ale lubicie tę postać, dlatego zagracie. No i tak sobie na szybciutko w miarę to omówimy. Także przede wszystkim sporo nagród wpadło tako, bo już wczoraj przed aktualizacją 300 Spiritual Jade'ów, czyli waluty premium i dwa razy staminka. I dzisiaj 100 plus 1, 100 plus 1, czyli łącznie 200, można nazwać to waluty premium po prostu. I dwie tutaj staminki, dwa przedmioty do staminy. Ja sobie wejdę tutaj i na szybciutko przelecimy sobie przez ten tekst, ale to tak tylko na szybko, bo ja to będę wolał pokazywać bezpośrednio w grze, bo tak lepiej. No i tak, generalnie mamy nową postać, Toshiro, będzie to postać SSR Spirit i druga postać SRK, Momo Hinamori i będzie to Support Spirit. Zresztą Toshiro będzie Full Assault, czyli będzie miał zadawać obrażenia. Od razu mówię, że Toshiro trafił prawdopodobnie do tieru S, czyli tego najwyższego, czyli będzie to jedna z najlepszych postaci w grze. Tak na papierze i w praktyce też. Jednak są takie opinie, że jest troszkę nudny w grze. Nie wiem, to takie opinie na razie z tego, co czytałem, bo ja jeszcze go nie mam i nie wiem, czy w ogóle będę go miał. Mogę go sobie potestować, ale nie wiem, czy będę po niego polował, o tym za chwilę. Nowe stampy, dwie SSR-ki, Crimson Ice Dragon i Floating Ice Bloom. Brzmi jak coś dla Toshiro zresztą. Jedna to jest na pewno jego taki core stamp, taki... Aha nie, to jest po prostu core stamp dla Toshiro i weapon stamp, dobra. No i tutaj dwie nowe Blazing Blossoms i Blazing Tobiume, czyli to jest na pewno dla Momo. Nowy content, czyli będzie troszkę eventów związanych z Toshiro. No o tym za chwilę, bo bezpośrednio w grze to pokażę. Dodano wsparcie dla kontrolera i dla klawiatury. Jeszcze tego nie testowałem. Dodano funkcję galerii. To też zaraz pokażę. Następnie mamy jakieś tam nowe awatary, zwiększono logikę AI, jeżeli chodzi o autobattle. Faktycznie to jest czasem głupie, zwłaszcza że autobattle działa dobrze, ale te postacie często nie robią uników i po prostu dostają bomby. Dwa, że auto jest wkurzające też dlatego, że na niektórych etapach na przykład trzeba podejść w konkretne miejsce i AI tego nie robiło. Nie wiem, czy teraz będzie robiło. Zoptymalizowano tam jakieś rankingi, interfejsy i te sprawy.
No i jeżeli chodzi o ranking, to będzie tam wszystko pokazane teraz, bo działać to będzie lepiej, bo do tej pory coś tam pokazywało w rankingu, jeżeli chodzi o moc i tak dalej. Teraz będzie też pokazywało Boundary Ascension, czyli po prostu ilość kopii z tego, co ja rozumiem. Zoptymalizowano jakieś tam różne opisy, poprawiono błędy. Tych błędów może nie będę jakoś bardzo omawiał, ja bym chciał jednak skupić się na tym, co faktycznie zostało do gry dodane, czyli była mowa o galerii, jest galeria. Mamy 19 postaci w grze, im więcej postaci zdobędziecie, tym więcej dostaniecie tutaj nagród. Generalnie za 5 SR jest, za 10 SR i za 5 SSR. Nie wiem, czy później jest coś więcej, bo 10 SSR jeszcze nie ma. Jest obecnie tylko 8. W sumie jakby tak nie patrzeć, to całkiem sporo postaci mam, nie? Wszystkie SR-ki, no ale SR-ki zazwyczaj łatwo zdobywać, więc nie jest źle. Weapon stampy tak samo, im więcej zbierzecie, tym więcej nagród, tikieciki można dostać, zresztą tutaj też były tikieciki. I stampy, to są te core stampy w sumie, z tego co widzę, i też nagrody, tikety zwykłe i tikety stampowe. Jeżeli chodzi oczywiście o te zwykłe, nie te banerowe, specjalne, i też można sobie tutaj chwila, 8 na 8 zebrane, aha dobra, bo tu jest 23 na 34 i tu setowe wszystkie już zebrane 8 na 8, bo tutaj nic specjalnego nie było, tutaj można sobie klikać R-ki, SR-ki i R-ki, SSR-ki w sumie. Dobra, także to jest galeria, to oznacza dodatkowe nagrody, więc to jest akurat spoko. Jeżeli wejdziecie sobie w znajomych, to od teraz można chyba tak po prostu dodawać losowych, bo tego wcześniej chyba nie było przed aktualizacją, pojawiło się to jeden dzień przed aktualizacją dokładnie. Gildie nadal nie działają, osiągnięć pewnie doszło troszkę więcej, bo mamy też chociażby osiągnięcia tutaj Event Experience, to są związane właśnie z eventami osiągnięcia, więcej tych kryształków, więc spoko. Główny event dwutygodniowy to jest ten event Icy Soul Crimson Lotus i to jest oczywiście event związany z Toshiro. Character Trial, można sobie przetestować tutaj postacie, za Toshiro dostaniemy walutę premium, za Rukię i za Momo dostaniemy tam inne rzeczy, także tak by to wyglądało. Limited Time Gacha. Mamy nowy banner z Toshiro Hitsugają. Oczywiście PT przechodzi, bo ja zrobiłem, bo niestety musiałem do samego końca z Ichigo lecieć i do samego końca praktycznie ze Stampem dostałem obie w końcu rzeczy, ale masakra, ile trzeba było się namęczyć. W każdym razie przechodzi to, no i mamy zwiększoną szansę po prostu na Toshiro i zwiększoną szansę na Rukię i Momo. Można sobie też kupić paczuszki specjalne doszły. Za 42 mamy 680 paid waluty premium, po prostu płatnej waluty premium, bo to jest podział na płatną i darmową. Jeden przedmiot do staminki, 10 ticketów na banner i tutaj mamy 10 ticketów na stampa. To jest generalnie to samo, tylko tutaj mamy do stampów, tam mamy do postaci.
I tutaj mamy 20 ticketów i 1680 waluty premium, czyli w sumie 30 puli za 120. Nie wiem, czy to się opłaca. Porównując do jakichś Genshinów, to pewnie się opłaca. No ale tak by to wyglądało po raz kolejny. Event Interlude. To jest event taki troszkę bardziej zaawansowany. Będzie tutaj historia. Zresztą związana z Toshiro głównie i później na hardzie będzie można walczyć generalnie, można zdobyć troszkę nagród. Aczkolwiek te nagrody tutaj jakoś bardzo nie powalają, przynajmniej te zagwiazdki. Oczywiście Corridor Keye są jak najbardziej mile widziane. No ale podejrzewam też, że... O, nie wiem w ogóle, czemu to nie działa, nie? Bo kliknąłem historię. O, Story under review, nie? I to jest właśnie dziwne, bo dużo osób narzeka, że ta gra wyszła po prostu niedokończona i coś w tym chyba jest, nie? Bo zobaczcie, że można sobie klikać, macie tylko opis, klikacie i to się od razu kończy, czyli być może w trakcie będzie można jakoś w końcu obejrzeć tą historię, może w trakcie po prostu naprawię, bo ja słyszałem, że na becie było więcej zdubbingowanych scenek, dźwięków i tak dalej, te scenki było można pooglądać, a tutaj nie można, po prostu klikacie i odbieracie nagrody. A co z drugiej strony jest spoko, bo po prostu mamy nagrody i tyle. I są walki oczywiście. Tutaj później można właśnie te też gwiazdki, no ale sporo będzie można wyciągnąć tutaj w każdym razie waluty premium, co jest spoko. Event Daily. Tutaj mamy walki no, z Toshiro, jeżeli dobrze rozumiem. Być może nawet sobie jedną walkę na szybciutko zrobimy. Najwyżej filmik będzie troszkę dłuższy, no ale jest to nowa aktualizacja. Raz na pewnie 2 tygodnie będzie wchodziła, jeżeli postacie będą wychodziły co 2 tygodnie. Więc no, niech będzie, że omówimy to tak profesjonalistycznie, że tak powiem. Dobra. Może wyłączę, bo już mi tutaj psocą niestety. Pierwszy poziom będzie pewnie mega łatwy, więc tutaj nawet nie będzie czego zbierać. No, dosłownie nawet nie zdążyłem się namachać. Mogłem nawet nie wyłączać auto. I mamy Battle Score'a 300 i zaraz zobaczymy, jakie nagrody będą za to. 3 podejścia dziennie są. Ale chwila, czy ja w ogóle... Aha, tutaj mamy, dobra. Czyli za punkty dostajemy nagrody. Są to chociażby przedmioty do wymiany na różne inne przedmioty, stamina, przedmioty do ulepszania broni, postaci. Ile kryształów można wyciągnąć, bo to jest najbardziej interesujące. 50, 100, 150, 200, 200 kryształów, dobra, na jednego pula. I 4 przedmioty do staminy, jeżeli dobrze liczę, a liczę dobrze. Dobra, nie ma tragedii. Róbcie to daily. Pamiętajcie, żeby to po prostu robić, żeby te punkty zdobyć. Podejrzewam, że 10 tysięcy to nie będzie jakiś wielki problem.
Tutaj już 350 można zdobyć, tutaj pewnie będzie koło 500 czy coś w tym stylu. Więc to się w miarę szybko zrobi, w parę dni da się to zrobić. Osiągnięcia, no to osiągnięcia właśnie na tych eventach, czyli 60 tysięcy w Limit Time Challenge, zamroź 100 postaci w Battle Evencie Daily Quest, czyli to jest to chyba, nie? Event Daily, czyli ja mam to zamrażać? A czy ja mogę sobie użyć tutaj? Aha, mogę, dobra. Czyli możecie użyć limitowanych postaci. No to najlepiej ich używać przynajmniej do momentu zrobienia tych osiągnięć, nie? Event Quest, tutaj mamy dodatkowe misje, zalogowanie, zaczyszczenie tego eventu z historią, który nie działa, tak żebyście <laughs> wiedzieli, o co chodzi. Za daily, tutaj no generalnie za wszystko związane z Toshiro i jego eventami, zalogowanie przez 7 dni, przez 7 tu jest 6, przez 6 dni, dobra. No i sporo nagród da się też zdobyć tutaj, Corridor Keye, tutaj Challenge Coiny, mamy chociażby 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 waluty aż. Więc jakby to wszystko podliczyć, co tutaj podsumowałem, to całkiem sporo tego wychodzi. Następnie mamy event z logowaniem. Za logowanie przez 7 dni 10 ticketów do losowania po postacie. Tylko po postacie, nie ma żadnych stampów. Więc spoko, jeżeli będą to robili przy każdej postaci, to to jest mega dobra sytuacja, bo zobaczcie, że tutaj nie ma żadnych dziadowskich, śmierdzących, muszę to w ten sposób nazywać. 50 na 50 jak w Genshinie, jak w Honkaiu, jak w Wuthering Wavesie. To są bardzo fajne gry, ale te 50 na 50 to jest po prostu dramat, to jest masakra. Nie wiem, jeszcze ja tu mi się cisną przekleństwa na usta, ale nie chcę przeklinać, bo mi zaraz tutaj YouTube oznaczy. Generalnie tutaj 80 wystarczy zrobić. Soft pity zaczyna się już tam przy 65, no i jeszcze 10 będziemy dostawali z eventów mnóstwo, więc tutaj mam wrażenie, że o wiele będzie łatwiej te postacie zdobywać niż w takich Genshin. Na pewno będzie łatwiej zdobywać, bo nie ma 50 na 50. No i tak, to już było. Sobie tak powoli przelecę po kolei. Ja tutaj jestem w trakcie robienia, więc może przy okazji sobie cyknę. Generalnie event już skończyłem, te wszystkie nagrody główne, bo to jest nieskończony event, czyli te nagrody tutaj będziemy dostawali w nieskończoność na dole te normale. Dobra, charakter triale oczywiście doszły, to już omawiałem, Joint Exercise i tutaj mamy jeszcze challenge z Ginem Ichimaru i można zdobyć 350 znowuż kryształków.
Więc spoko. I mamy właśnie tutaj, nie? 200, 250, 350 dokładnie i po prostu challenge. I dobra, co to oznacza? Aha, czyli jeżeli wybiorę dodatkowe rzeczy, to będę dostawał więcej punktów, nie? Czyli jeżeli ja sobie to wszystko odznaczę, to dostanę tylko 2000. Jeżeli zaznaczę sobie wszystko, to więcej. Tutaj można sobie zresztą odblokować więcej. Odblokuję w ciemno i po prostu walniemy sobie na 5,5 tysiąca tak na szybko. Jeszcze ostatni challenge, żeby nie było. Zobaczymy, czy jest taki trudny na 60 poziomie postaci i to nie w wymaksowanych postaciach, nie tam... W ogóle nie ma dźwięku, nie? Ty w ogóle nie ma żadnej muzyki nawet. Właśnie mam wrażenie, że to jest problem tej gry, że tutaj ona wyszła niedokończona, nie? To jest strasznie wkurzające, co prawda, ale mam nadzieję, że to jest do naprawienia. Zresztą to jest do naprawienia, jakby nie patrzeć, bo to jest kwestia po prostu, żeby oni dodali to, co już było. Bo tak jak wam mówiłem na początku, na becie ponoć były dźwięki, było to wszystko zdubbingowane, więc w ogóle co tu mi postać sama biega? Jakiś błąd miałem i sam mi biegał. Opek. Więc niestety troszkę wypadłem z rytmu. Brzydko. Gram też na emulatorze, więc może nie wiem, to o to chodzi tutaj coś. A on jeszcze ma drugi pasek życia, dobra. Nie wiem, jeżeli mam być szczery, z tych wszystkich postaci, które mam, najlepiej mi się gra Uraharą. Mam wrażenie, że mimo że to jest postać, która ma domyślnie wspierać, to on robi jakieś takie, nie wiem, największe obrażenia, nie? Może mi się tylko tak wydaje, możecie dać znać, czy też tak macie, ale wydaje mi się, że Urahara, nie wiem, po prostu to jest absolutny top tier, top tierów, bo nie dość, że on dużo robi, dużo bije, może spamować umkami, szybko ładuje ultę, to jeszcze wspiera drużynę, nie? Dobra, 5500. Tutaj za ranking czy coś jest? Za ranking są nagrody, tak? Dobra, ale te nagrody nie są jakieś szałowe, przynajmniej na razie z tego co widzę. Zwiększyć można sobie gwiazdki pięciogwiazdkowych już setów stampowych, tych zwykłych takich 0 na 3 tam. Dobra, i ile tutaj nagród dostaniemy? Dobra, czyli 5000 punktów. Czyli trzeba zdobyć ile łącznie, maksymalnie znaczy się 70 tysięcy, tak? No dobra, tragedii nie ma, nie? Mogę sobie zresztą poodblokowywać to.
Ten gin w ogóle jakoś mocno mnie nie bił. Więc też spoko. Tutaj z czasem się pewnie wszystko odblokuje, więc ja sobie odblokuję tutaj highest points, ale wydaje mi się, że bo nie ma nawet 75 tysięcy możliwości zdobycia na raz, nie? Aha, jeszcze advanced jest, dobra. I tutaj pewnie. Dobra, czyli to mam nadzieję, że każdy zrobi to bez problemu, 14 dni na to jest, więc no kolejną nowością jest to, że dodali podział, tutaj są eventy czasowe, a tutaj macie eventy, które są nieograniczone czasowo. I dodali właśnie nowy event swoją drogą, związany z kolejnymi rozdziałami kampanii, czyli dziewiątym, w sumie dziewiątym po prostu, na dziewiątym zwykłym, hardzie i extreme. I można zdobyć sobie tikety na postacie z tego, co widzę, i stampy też w sumie. Zawsze mi się to myli, nie? To jest zwykły, z tym u góry takim ogonkiem, a tam gdzie nie ma, to są stampy, dobra. I corridor keye i kan, czyli waluta złoto. No i to jest to, co już było, to wszystko, więc tutaj wystarczy robić i tak dalej, więc generalnie gra się fajnie rozwija. Pierwsza większa aktualizacja jak najbardziej na poziomie, aczkolwiek tutaj mały taki minus, małe zażalenie z tym dźwiękiem, bo ewidentnie mam wrażenie, że coś tutaj poszło nie tak i to jest akurat trochę takie lipne. W ogóle gdzieś tu zdjęcie mogę zrobić, nie? Halo. Gdzieś tu było. Dobra, i nagle nie mogę. O, dobra, mogę. Tylko komu ja mam zrobić tu zdjęcie? Jidanbo? Ciekawe, komu ja mam tutaj tą fotę cyknąć. Komu albo czemu? Chyba nie Jidanbo. Dobra, później sobie to ogarnę, bo w sumie szkoda teraz czasu. Dobra, ja wam bardzo dziękuję. Możecie napisać swoje zdanie na temat aktualizacji, czy wam się podoba, czy nie, czy gra idzie w dobrym kierunku, jak wam się gra, czy macie już Toshiro. Ja na ten moment Toshiro nie planuję pulować, bo chcę zobaczyć, jaka będzie kolejna postać. Jeżeli kolejna postać będzie jakaś dziadowa i mi się nie podoba po prostu, no to przemyślę pulowanie po Toshiro. To jest chyba najlepsze, co można zrobić, po prostu czekać tak do końca banera, gdzieś tam do końcówki i zobaczyć, jaka będzie kolejna postać i wtedy decydować, nie, czy chcecie obecną postać, czy kolejną, bo myślę, że tak spokojnie z tej waluty, z tego wszystkiego robienia daily i tak dalej da się wyciągnąć co drugą postać na pewno na spokojnie. Tak życzę wam miłego dnia, no i zobaczenia w kolejnych moich filmach.